Siemanko wszystkim, tutaj Shinaru z DruzynaKAMP, a to kolejny odcinek z serii Devil May Cry 4, misja 9 dla ciebie, znajdź Kyrie. Mamy taki cel. No dobra. Bawimy się w chowanego. Ładnie tu. Taki niby zamek, ale taki nowoczesny. Ciekawie. Bardzo ciekawie. No, straż, tak. Super. Hmm? <clears throat> Fajnie, kolejni przeciwnicy. Tym razem zbroje z mieczami. Na hita. Ciekawe, czy mnie też będzie miał na hita. Wow, to było niefajne. Znaczy, fajnie wyglądało, ale dla mnie było dosyć niefajne. Ha, ci wziąłem, co? No, ta, wziąłem. No kurde, no. Skończ latać, walcz jak mężczyzna. Wrestling! To jedziemy dalej. Tupu, tupu, tup. Tupu, tup. Drzwi. Kościółek.
O! Cóż to jest? Dziwne drzewo oplatające? A nie, po prostu dziwne drzewo. Myślałem, że coś oplata. A, jednak oplatał jakiś mostek. Zablokowane. No i co ja pocznę teraz? No fajnie. Aha, rozumiem, że mamy tam dojść. Tam się chyba nie doskoczy. What the fuck? Skończ ciąć. What the fuck? O, dobra, przesunął mnie na tą stronę. No i fajnie. Przedmiot. A, trochę źle zrobiłem, że nie kupiłem sobie tych gwiazdek. Może po drodze będzie jakaś statua. Oby była. No dobra, zobaczymy. Heł, heł. Cóż my tu mamy? Aha. O, będzie nowa moc, jak miło. <laughs> No, ale was wziąłem. Dostałem się za waszą zasłonę. Tak się bawi z takimi dzieciami jak wy. Ciężkie jakoś to specjalnie nie było. O, i mamy nową moc. Open.
Wygląda trochę jak klucz. Ha, jednak klucz czasu. Ten przedmiot emanuje silną magią, można nim manipulować czasoprzestrzenią. Czyli pewnie będzie służył do tego, żeby spowolnić sobie tempo i żeby... O ja, co ja zrobiłem? I żeby móc sobie przejść. O, w ten sposób. Okej. Fajna sprawa. Uuu, winda. Pamiętam, co to było. Doskonale to pamiętam. Ależ mi tu mocno błyszczała rączka. Coś tam było chyba do wzięcia. Aha. Rozumiem, że teraz to mi się otworzyło. To mi się zacznie kręcić, a ja mam to spowolnić. Mogę sobie tędy polecieć? Mogę. Cholera. Wow. Ale dobra, udało się. Heh. Nie poszło źle. Poszło nawet w miarę. What the fuck, od razu? Tak, tak, od razu. Bez uprzedzenia. Niach, niach, niach. I to by było na tyle. <laughs> Tu mi się otworzyło. Czyli mamy kolejne przejście. Łoch. Szybko, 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 szybko. Jest. Dobra. Super, udało się. Udało się. O nie. Strasznie nie lubię się z nimi bić. Nie wiem dlaczego. Po prostu mnie denerwują. Bo mają te tarcze. Są za szybkie. I są zdecydowanie najbardziej chyba wkurzającymi potworkami jak do tej pory.
Wow. Jebut. Szalony. No i po szalonym. Okej. Kolejne piętro. Tutaj? Nie. To już koniec? O, jest! Jak dobrze. Kupimy sobie gwiazdki witalności. Małe, średnie, duże. Dobra, kupmy sobie może tych małych. Nie kosztują za dużo. Dobra, teraz sobie bardziej się opłaca kupić średnią. Jeszcze jedną małą. No i super. Już jesteśmy nieśmiertelni. <laughs> Nie wiem, ile tego kupiłem. Wiem, że wydałem na to jakieś 20 tysięcy. Cool. O, już? Kyrie. Patrzcie. Tam jest Kyrie. Nie mam Optifine'a, ale bym wam to przybliżył. Na górze. O nie. Pamiętam, że to była taka bardzo wzruszająca chwila. Bardzo wzruszający moment. Nie widziałeś jej już, ślepaku?
So, you've come.
What have you done to Kyrie?
Why don't you check and find out? But don't expect me to be as easy on you as I was.
Wiesz co? Już cię raz pokonałem, także już się ciebie nie boję.
If I have to kill you to save Kyrie, let's roll!
Nie pamiętam, jaka była jego technika walki. On chyba sobie spawnował te miecze, z tego co pamiętam. Czekajcie, te miecze gdzieś tutaj leżą? A nie wiem. Najwięcej mu się chyba będzie zabierało, jak się będzie w niego rzucało tymi mieczami. Masz. Pokonam go jego własną bronią. Co, trochę mnie to wkurza, że on tak cały czas jest za mną. Żryj to.
O kurczę, chyba zaraz wybuchnie. Trzeba się gdzieś schować. Wow! Zregenerował sobie życie. A, to down. A, no tak, <laughs> pamiętam to. Dobra. I tak. W tym momencie bym sobie złapał ten mieczyk. I w niego nim cisnął. Łap to. Nażryj się swojego miecza. Jeszcze trochę? O nie, nie będziesz się regenerował. O, ja ci na to nie pozwolę. On chyba z tych mieczy pobiera HP. Czy ze mnie też? Ze mnie też. Dobra, to my go zrobimy trochę w bambuko i też się uleczymy. Na razie mało użyjemy. Bo i tak nas zregeneruje prawie całe HP. O nie. To jest straszne. Czyli on tak naprawdę walczy tylko tymi swoimi złamasami. Tych, których on sam stworzył. Ajajaj. Jeszcze nimi rzucasz. Masz, frajerze z Yamato. Fajnie. Haha, ale dostałeś. O, czyżbyś dostał w jajka? A nie, trzymasz się za brzuch. Przeklinasz? No to będę musiał robić cenzurki.
Is that all you got? I think it's time to put you out of your misery.
Yeah. What the hell? O nie.
Your Holiness. That's enough, Agnus. Go and prepare for activation. Right away.
Błagam was. O nie.
Let her go! Kyrie!
You have indeed inherited Sparda's power.
No i w takim dosyć smutnym akcencie kończymy już chyba dzisiejszą właśnie przygodę z Devil May Cry'em. Trochę smutno. No ale cóż. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, spodnie w dół. Dodawajcie nasze filmiki do ulubionych i polecajcie nasz kanał, jeśli można. To na tyle. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!